Dzień dobry widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie. W tym odcinku polecimy sobie z opisem patcha numer cztery kropka zero osiem. Po pierwsze, czyli to, co już wszyscy wiedzą, w grze pojawiła się agentka z waszych snów i jest już gotowa, aby zmienić się w koszmary. Patch cztery kropka zero osiem wprowadza do gry Fade, czyli nową agentkę inicjatorkę. Nowe kręgi zawartości dostępnej tylko w ramach przepustki bojowej oraz dostępu do zestawu skórek, który rzuca się w oczy, czyli kolekcja R G X nam się też pojawi V dwa, to jest taka zapowiedź. Słyszeliście już o Jett, a teraz nadszedł czas, aby dowiedzieć się czegoś o poprawkach związanych z Sową i Neon. Ok, czyli kolejni agenci w tym patchu, którzy ulegają zmianie, to Sowa i Neon. Mm, Zmiany te powinny dopełnić ostatnie kilka miesięcy ważnej pracy nad wyważeniem agentów. Trochę uwagi poświęcimy również pięcioosobowym grupom w rangach rankingowych. Tutaj wiem, że to będzie coś odnośnie do kar, zysku i strat, jeżeli wchodzicie do queue, do lobby w piątkę. Zacznijmy sobie od Jett. Wiem, że o wszystkich zmianach już wiemy, ale jestem ciekawy, co zespół tutaj riotowski, deweloperski napisał nam w opisie patcha na ten temat. Zespół jest zachwycony tym, co Jett zawsze wnosi do walki, ale w miarę ewolucji gry niektóre z jej umiejętności zaczęły w naszym zdaniem oddziaływać w szkodliwy sposób na taktyczny aspekt Valorant. Inaczej mówiąc, dash Jetki zaczął być wkurzający dla pro playerów i wydaje mi się, że po prostu się posłuchali ich, że taka umiejętność w grze i ta możliwość darmowej ucieczki za każdym razem przy podjęciu duela, no nie powinna się w Valorancie znajdować. Taka bezmyślna umiejętność, taka bezmyślna możliwość ucieczki z tego duelu, no bo wciąż Jetka będzie miała swojego dasha, ale troszeczkę bardziej z głową będzie trzeba go używać, tak mi się wydaje. Nasza aktualizacja pomyślnego wiatru ma na celu zmianę tej sytuacji przy jednoczesnym zachowaniu agresywnego przejmowania punktów oraz spektakularnych zagrywek, które powinny być znakiem rozpoznawczym Jett. I tutaj jest bardzo ciekawe zdanie. Spodziewamy się, że ta zmiana wywoła długofalowe efekty u agentów wokół Jett i w samym ekosystemie gry, więc będziemy bacznie obserwować nie tylko tę postać, ale również jej ewentualny wpływ na całą resztę postaci. Czyli Riot rozsądnie zdaje sobie sprawę, że ten nerf Jetki, którego tak możemy nazwać, będzie przekładał się również na to, jak inni agenci teraz będą się sprawdzali w mecie. Być może będą dzięki przez to słabsi, a inni być może troszeczkę zyskają, więc będą też na bieżąco to wszystko analizować. Jeżeli chodzi o dokładne zmiany, to to, co mnie ciekawiło, to jest to, po jakim delayu będzie można dasha aktywować i mamy to w opisie patcha, wysz-, patcha wyszczególnione. Po wciśnięciu E Jett zużywa swój ładunek pomyślnego wiatru i po zero przecinek siedemdziesiąt pięć sekundy opóźnienia, czyli zero przecinek siedemdziesiąt pięć sekundy tego opóźnienia, prawie jedna sekunda, to dosyć sporo jak na dynamiczne sytuacje, tworzy się dwunastosekundowe okienko, podczas którego będzie w stanie wykonać doskok po kolejnym naciśnięciu przycisku. Ładunek pomyślnego wiatru Jett wciąż można odzyskać po dwóch zabójstwach, ok, czyli tak jak było wcześniej. No i to tyle. Jeżeli chodzi o moją opinię na gorąco na temat Jetki, to wydaje mi się, że na proplayu nie straci ona aż tak wiele, w defie na pewno będzie teraz bardziej statyczna, yy, straci na mobilności, natomiast po ataku będzie musiała brać udział w atakach bardziej skoordynowanych, czyli raczej będzie dashowała w side, zajmując przestrzeń, niż będzie starała się randomowo podejmować duele, agresywnie gdzieś pikować, bo teraz jeżeli tak odpali swojego dasha, będzie szukała duela, ale go nie znajdzie, no to nagle ten dash jej przepada, nie może się już, no, załóżmy, potem zdaszować w side, co nie? Także wydaje mi się, że teraz Jetką będzie trzeba grać troszeczkę bardziej z głową No i przez to na proplayu ona nie straci aż tak dużo, oczywiście troszeczkę straci, ale na rankedach moim zdaniem już przez to, że trzeba będzie ją, nią grać z głową i pod zgraną drużynę troszeczkę bardziej, to na rankedach wydaje mi się, że Jetka straci już dużo bardziej. Dobra, i teraz drugi przegrany w tym patchu, czyli Sowa. I moim zdaniem nerf Jett i nerf Sowy to jest w tym momencie najlepsze, co mogło się przydarzyć Valorantowi. Dlaczego? Dlatego, że Jetka będzie znerfiona, miała najwyższy pick rate na proplayu wśród duelistów i ogólnie ze wszystkich agentów, była najczęściej wybierana i Sowa był zaraz drugi po niej. Sowa również od bety był najczęściej wybieranym agentem, bo po prostu jego umiejętności były na tyle mocne, był na tyle potężnym inicjatorem i tak dobrze współpracował z innymi agentami przy różnych kompozycjach, że nie było sensu wybierać nikogo innego do tej roli zamiast Sowy. I mimo tego, że pojawiali się nowi inicjatorzy w grze, to żaden nie był w stanie wyprzeć Sowy z jego pozycji, ewentualnie inni inicjatorzy byli dobierani jako ten piąty element drużyny. Także Riot nerfiąc tych dwóch agentów, Jetkę i Sowę, wydaje mi się, że wprowadza dużo balansu do gry po prostu i teraz na przykład inni inicjatorzy mogą na tym zyskać, na przykład Fade, K O, Skye czy właśnie e, może Breach, zobaczymy. Breach mi się nie wydaje, ale na przykład K O, Skye czy Fade, no wydaje mi się, że już tutaj z Sową będą mogli konkurować, no ale zobaczymy. Jeżeli chodzi o dokładne zmiany, które dotkną Sowy, to dotkną one jego jednej z najmocniejszych umiejętności, czyli Sowiego drona. I po pierwsze skrócono czas trwania drona z dziesięciu do siedmiu sekund, czyli o trzydzieści procent. Te trzy sekundy to jest naprawdę dużo, uwierzcie mi. Będziecie teraz mogli dużo mniej dystansu tym dronem przylecieć i mniej miejscówek sprawdzić, także to jest naprawdę duża zmiana, mimo że to są tylko trzy sekundy. Zmniejszono zdrowie ze stu dwudziestu pięciu punktów do stu punktów, po prostu tego drona będzie dużo łatwiej zbić teraz. No i najważniejsza w tym wszystkim zmiana wydaje mi się, oprócz czasu, ujawnianie wrogów przez lotkę. Zmniejszono liczbę sygnałów ujawniających z trzech do dwóch i zwiększono również początkowe opóźnienie przy pierwszym sygnale ujawniającym z jednej i dwóch sekundy do jednej i sześciu dziesiątych sekundy. Czyli teraz nie dość, że jesteście oznaczeni tylko dwa razy zamiast trzech, to jeszcze pierwsze oznaczenie jest później niż to było do tej pory, co daje wam więcej czasu na ewentualną ucieczkę za ścianę i nie narażenie się na jakiegoś skana przez smoka. Jeżeli chodzi o opóźnienie między pierwszym a drugim sygnałem, będzie wciąż tak samo, jeden i dwie dziesiąte sekundy. I też kilka zmian kosmetycznych, jeżeli chodzi o jakość rozgrywki. Zmieniono na przykład kolor celownika na dronie na zielony, żeby się bardziej odróżniał i łatwiej było nim sterować. Usunięto opóźnienie potwierdzenia, czyli będziecie teraz szybciej dostawać informacje, że kogoś otagowaliście. No i szereg innych zmian, między innymi potwierdzenie, cel trafiony pozostaje teraz na ekranie przez dwie sekundy, a nie jedną, tak jak wcześniej. Zmieniono również dźwięk trafienia lotki drona, zarówno dla Sowy, jak i trafionego gracza, aby potwierdzenia były bardziej zauważalne. No jestem ciekawy, jak to będzie brzmiało. Kolejna bardzo ważna zmiana dotyczy strzały piorun. Zmniejszono maksymalne obrażenia z dziewięćdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu punktów. I to wydaje mi się kończy pewną erę, erę podwójnych line-upów na shock darty na Sowie, dlatego że teraz dużo ciężej będzie to po prostu wykonać. Wcześniej nie trzeba było idealnie na piksel trafić tymi shock dartami podwójnymi, żeby kogoś wyeliminować, bo i tak dawaliście mu pewnie, nie wiem, sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, sto osiemdziesiąt H P-ków mu zabieraliście, a teraz dwa razy siedemdziesiąt pięć daje idealnie sto pięćdziesiąt, więc na piksel idealnie trzeba byłoby te line, tym line-upem trafić na przykład w plantera żeby go wyeliminować. Więc wydaje mi się, że to też jest spory nerf dla Sowy. Dla mnie personalnie nerfy Jetki i Sowy na plus, dlatego że po prostu wprowadzi to więcej balansu do gry i też inni agenci dzięki temu troszeczkę odżyją, staną się mocniejsi, być może będziemy ich częściej oglądać. A my przechodzimy sobie do Neon, czyli do jedynej agentki, która w tym patchu dostanie buffa, zwiększoną energię akumulatora uzyskiwaną po eliminacji wroga z dwudziestu pięciu procent do stu procent, czyli teraz po każdym fragu pasek sprintu odnawia wam się na fulla i możecie sobie biegać do woli. Wysoki bieg, czyli sprint Neon. Nie można używać ślizgu podczas opóźnienia wyposażenia, ok. Usunięto ograniczenie prędkości. I tutaj się obawiam, co to może znaczyć, bo ja to rozumiem tak, że teraz Neon nie ma maksymalnej prędkości, tylko po prostu im dłużej na niej sprintujecie, im dłużej trwa wasz sprint, tym coraz szybciej biegniecie. Także wyobraźcie sobie, że jak ktoś się rozpędzi, jak wam wbija na spike side z prędkością po prostu Formuły jeden. Neon może teraz się ślizgać na boki i w przód, o ile tylko nie stoi w miejscu, ok. A zużycie energii wzrosło z sześciu i siedmiu dziesiątych jednostek na sekundę do dziesięciu, czyli teraz po prostu szybciej ten sprint będzie wam się zużywał, no ale po każdej eliminacji, tak jak wiecie, odnawia wam się do pełna. Pas wysokiego napięcia, czyli te ściany Neon, to o czym mówił Tens na swoim streamie, że to by mocno zbalansowało Neon i właśnie to się dzieje. Nie zadaje już ściana Neon damage'a ani dla przeciwników, ani dla swoich teammateów, także to może być na pewno duża zmiana na plus dla Neon. Moim zdaniem na plus te zmiany Neon, obawiam się tylko, co to znaczy usunięto ograniczenie prędkości, czy ona będzie faktycznie teraz po rozpędzeniu się do maksa biegała jak Formuła jeden. No i mamy też zmiany w kolejkach dla grup pięcioosobowych. Jeżeli wszyscy w twojej grupie należą do kręgu z przedziału żelazo do diamentu dwa, to nie dostajecie żadnej kary i obniżenia oceny rankingowej. A jeżeli chociaż jedna osoba jest powyżej diamentu dwa w tym lobby waszym, no to wtedy macie dwadzieścia pięć procent kary do zdobywanych czy traconych punktów. Jeżeli chodzi o wyższe rangi, to wygląda to tak. Jeśli ktokolwiek w twojej grupie należy do kręgu diament trzy nieśmiertelny trzy, to obniżenie oceny rankingowej o dwadzieścia pięć procent u wszystkich graczy. Ok, czyli teoretycznie teraz five stacki na Immortalu mają sens większy niż wcześniej. Ostatnia informacja, jeśli ktokolwiek w twojej grupie należy do kręgu promienisty, no to obniżenie oceny rankingowej o siedemdziesiąt pięć procent aż u wszystkich graczy, czyli teraz z radiantami nie ma sensu w piątkę wchodzić do lobby, bo gracie tak naprawdę o trzy punkty pewnie. Pulpit, dobra. Bierzemy sobie to, yy, tego newsa biorę wam z kanału Valorant Update, tutaj jak coś, to referencje z Valorant Update. Generalnie w przyszłości jest już opracowany nowy system wybierania i będzie on tak wyglądał, zobaczcie sobie, że wchodzicie do lobby i macie jakby po kolei, że po kolei od player one będzie wybierane, no nie? Czyli player one wybiera jako pierwszy i będzie miał około dwudziestu sekund na wybranie postaci, potem player dwa, player trzy, player cztery, player pięć. Po kolei po prostu będzie się wybierało. W lobby nie będzie już takich instalocków, no nie? Że nagle wchodzicie i ktoś jetkę wziął od razu, nie? To ma zapobiegać instalockom. Ale to jest dopiero w opracowywaniu, opracowaniu, to jeszcze w tym patchu nie wchodzi. No ale myślę, że to już jak skoro widzimy takie screeny z tego, jak to ma działać, to myślę, że no to już niedługo się pojawi w Valorancie.
Będziecie mieli po prostu takie kaskadowe wybieranie. Najpierw player jeden, potem player dwa, player trzy, player cztery, player pięć. Dodatkowo, jak widzicie, tutaj takie są pod spodem, oprócz tego głównego agenta, pod spodem jest taki mniejszy agent. I to chyba można, może być tak, że na przykład możecie pokazać, jakiego agenta chcecie pierwszego, ewentualnie jakiego agenta chcecie drugiego, no ale i tak wasze lokowanie postaci macie dopiero na przykład jak przyjdzie na waszą kolej, no nie? To możecie zlokować dopiero tą postać. Ale możecie pokazać innym w queue, w lobby, czym byście chcieli zagrać, no nie? Także no to tyle chyba z tych zmian. Ale ta zmiana, tak jak mówię, nie teraz, nie w tym patchu jeszcze, tylko dopiero w kolejnych.